Tych przesłuchań Kuronia z innymi rzeczami, co się działy w opozycji, to mamy to, że dwóch sławnych przyjaciół, dwóch z grupy najwybitniejszych doradców Lecha Wałęsy, identycznie w tym samym czasie robiło dwie rzeczy całkowicie odmienne, bo w tym czasie, kiedy Jacek Kuroń perswadował komunistom, że muszą się porozumieć, to Adam Michnik terroryzował całą opozycję swoją moralną niezłomnością, że kto jakkolwiek rękę do czerwonego wyciągnie. Ja wiem, że to dzisiaj, kiedy się widzi dzisiejszego Michnika, zwłaszcza dla ludzi młodszych, może być to wiedza szokująca, ale w latach osiemdziesiątych Adam Michnik to był taki, że Macierewicz to jest przy nim mięczak. To był tak najbardziej zajadły antykomunista, że jak ktokolwiek czerwonemu przechodzi trzy metry i nie splunie w jego stronę, ten zdrajca. Jeśli ktokolwiek myśli o jakimkolwiek porozumieniu z komunistami, to jest świnią, najgorszą ostatnią. Nawet taką ludzką flanelę jak obecny felietonista tygodnika Wprost Tomasz Jastrun, kiedyś Adam Michnik wyrzucił osobiście ze sławnych urodzin u Jacka Kuronia, bo wtedy Marcin Król, też niezła, niezły kawał flaneli skądinąd, wydawał, porozumiał się z komunistami i pozwolili mu wydawać takie niskonakładowe pisemko Respublika. No i Adam Michnik zakipiał po prostu, że to jest świnia, że to jest dno, że to, to jest zdrajca i kolaborant, a rzeczony Jastrun tam podobno coś bąknął, że może on ma jakieś coś na swoją obronę, to Adam Michnik go za łeb po prostu i wyrzucił go z tych urodzin, że taka świnia, żeby tu nie będzie u Kuronia siedziała, która tego Marcina Króla broni. I już o sławnym liście Adama Michnika do Kiszczaka to nie będę wspominał. Są tacy, co do dzisiaj się zachwycają. Jaki to był piękny, niezłomny, wspaniały gest człowieka, który z więzienia do swojego oprawcy napisał takie wzniosłe, cudowne, no. Drugi Adam M. po Mickiewiczu, właściwie pierwszy, bo ten Mickiewicz przy nim mniej, mniej, mniej wieszczował. A czy jak się spojrzy te dwie sprawy, to nagle no dziecko zaczyna rozumieć, że niezłomność Adama Michnika była grą. Ponieważ dzięki temu można było osiągnąć to, że cała opozycja steroryzowana przez Michnika, no to był symbol. To nawet w piosence Kaczmarskiego yy, artyści, prawda, się pojawia słowo Adam jako symbol tej niezłomności. Więc Adam odstawiał taki cyrk i wszyscy weź, że nie wolno z Czerwonym rozmawiać. Po co? Po to, żeby Czerwony musiał rozmawiać z Kuroniem. Tak to panowie rozegrali. Można mieć o to pretensje? Nie wiem. Polityka, przepraszam, że tak powiem, w świętym miejscu, ale jak to mawiają na zachodzie, polityka to jest dziwka i czasami miewa klasę, ale nawet i tego nie można wymagać. Więc to była polityka, tak? Wy Wyonacyć tych wszystkich poczciwych antykomunistów, solidarnościowców, którzy uwierzyli w niezłomność Adama, żeby to oni się dogadali. Ale znowu, dlaczego taka histeria? No dlatego, że uległby podważeniu mit założycielski trzeciej Rzeczpospolitej. Uległoby podważeniu to, czy oni mieli prawo w imieniu społeczeństwa nomenklaturze komunistycznej udzielić tej gwarancji bezkarności, o której jednoznacznie Tadeusz Mazowiecki powiedział nieżyjącemu już Jerzemu Giedroyciowi, ale Giedroyć to opublikował, stąd, stąd mogę się na jego świadectwo powoływać. I to jest wątek, do którego może wrócimy, ale twierdzenie, że wątek spisku elit, problem spisku elit, problem takiego ochrzczenia kolonialnej elity P R L-owskiej, nomenklaturowej przez ludzi występujących w legendzie niezłomnych, największych obrońców wolności, mesjaszy demokracji, tym, którzy nam w ogóle załatwili nam wolność, prawda? Michnik swoim wieloletnim więzieniem, Kuroń swoim wieloletnim interweniowaniem, odbieraniem telefonów, no i oczywiście przede wszystkim Wałęsa swoim wiekopomnym skokiem przez płot, którego nie można upamiętnić żadnym pomnikiem, bo jak się pyta, a gdzie był ten płot, to czegoś sam, sam bohater tego skoku zaczyna się wściekać, a inni, prawda, się zachowują tak jak w mojej szkole, kiedy się pytało o, o, o Katyń, który przecież oficjalnie był zbrodnią niemiecką, więc trudno było zrozumieć, dlaczego nie wolno się o nią pytać. No ale złośliwe języki mówią, że tam po prostu nigdy żadnego płotu nie było, gdzie go Wałęsa przeskoczył, więc, więc dlatego to jest też pytanie, którego nie wolno zadawać. Oprócz tego, i tu jest to, od czego zacząłem, tu jest ta sprawa, która napędza moją publicystykę. Oprócz tego spisku elit jest większy problem. Tego problemu prawica nigdy nie chciała u nas zauważyć. Prawica uznała, że skoro spisek elit jest problemem, to musimy zmienić elity, ale jeśli chodzi o ogół Polaków, no to tu nie ma żadnego problemu. Polacy są tacy, jak byli przed wojną. Są tacy, jak ci, co Armię Krajową z siebie wydali, inne podziemne armie, państwo podziemne stworzyli. Są tacy, że za Polskę to oni do ostatniej kropli krwi. Każdy jest niezłomnym patriotą, katolikiem. Jest taka książka pani Teresy Torańskiej zatytułowana My. To są rozmowy z działaczami Solidarności przeprowadzone na początku lat dziewięćdziesiątych. Jest tam rozmowa, w której Jarosław Kaczyński cytuje, co mu miałby powiedzieć Antoni Macierewicz, z którym wtedy byli akurat w przeciwnych obozach, bo to był czas, kiedy Jarosław Kaczyński był centrystą, prawda, i mówił, że Zjednoczenie Chrześcijańsko-Narodowe to jest najkrótsza droga do dechrystianizacji Polski.
Więc powiada, że miał do niego Macierewicz kiedyś podejść i mówi, tak jak zresztą jak zaznacza Kaczyński, że tak może, może powiedział to nieszczerze, tylko wiedział, że ze mną tak trzeba rozmawiać, bo jakby jakieś bajki endeckie zaczął opowiadać, to bym go wyśmiał, powiada Kaczyński. No ale mówi, że ten Macierewicz do niego mówi, słuchaj, ja cię generalnie rozumiem, że ty chcesz mieć taką partię w stylu C D U, taką europejską, odciętą od tego całego bagażu endeckiego, od antysemityzmu, od wszystkich tamtych różnych tych, ale ty nie rozumiesz Polski, bo Polska była tak pół wieku w lodówce i tak jak to społeczeństwo byłaby żyło w uśpieniu, to jest cały czas takie społeczeństwo z Sienkiewicza. I właśnie ono potrzebuje takiej partii jak Z H L. Otóż ta wiara w to, że polskie społeczeństwo było przez pół wieku w jakiejś lodówce i się teraz lodówkę otworzy, to z niej wyskoczą, prawda, yy, dokładnie przedwojenni Polacy, była bardzo powszechna przez lata dziewięćdziesiąte. Nie tylko na prawicy. Liczne podłości środowiska Adama Michnika też wynikały właśnie z tego przekonania, że jak tylko Polakom odpuścić, zaraz się pojawią O N R-owcy na ulicach i będą rozbijać żydowskie sklepy, chociaż już ich nie ma, i prawda, stawiać gilotyny, podpalać, robić pogromy i w ogóle będą straszne rzeczy się działy, w związku z czym należy Polakom kaganiec założyć prewencyjnie, zanim zdążą nabroić. Otóż ta wiara no, oczywiście jest wiarą kompletnie fałszywą, bo społeczeństwo, które żyło pół wieku w lodówce i teraz się odmroziło w stanie przedwojennym, nigdy by nie wybrało po zaledwie trzech latach niepodległości do władzy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, czyli przefarbowanego P Z P R u. Nigdy by to środowisko nie wybrało dwukrotnie prezydentem Aleksandra Kwaśniewskiego. I tak dalej. Aż do, i tutaj się powołam na taki sondaż, który jest sprzed kilku miesięcy. Bardzo typowy sondaż, taki klasyczny dla socjometrii, że badanym Polakom kazano do nazwisk znanych polityków przypisać cechy, które zdaniem ankietowanych najbardziej tych polityków charakteryzują. <clears throat> Tylko jeden liczący się polityk został przez Polaków uznany, że cechą najbardziej dla niego charakterystyczną jest patriotyzm. Tym jedynym patriotą w, w oczach publiczności jest Jarosław Kaczyński. Ponad sześćdziesiąt procent, prawie siedemdziesiąt procent pierwszą cechę najważniejszą, najbardziej dla niego charakterystyczną, którą mu przypisało, to właśnie patriotyzm. W wypadku Donalda Tuska nieco większy nawet odsetek, siedemdziesiąt procent z hakiem uznał, że cechą, która najbardziej Tuska charakteryzuje, jest to, że jest to oszust.
Bardzo znaczące, jak mówię, to było kilka miesięcy temu. Równolegle w badaniach ci sami ludzie, ci sami ludzie, którzy wskazują, że jedynym polskim patriotą na scenie politycznej jest Jarosław Kaczyński, deklarują, że wolą głosować na człowieka, którego uważają za oszusta, niż na patriotę. Trudno o lepszy dowód, że praca ostatnich dwudziestu lat w całej polskiej prawicy, która była wyłącznie skupiona, skoro zakładano, że nie ma innego problemu, znaczy skoro zakładano, że Polacy są z natury patriotami, katolikami i ten, kto jest patriotą, dostanie automatycznie większość i będzie tu rządził przez dziesięć dwanaście lat w sposób zupełnie niezakłócony. W związku z tym jedyna praca prawicy polegała na tym, jak wyślizgać konkurentów do tytułu największego patrioty, jak wzajemnie się wyniszczyć, żeby został tylko jeden prawicowiec, tylko jeden Polak patriota. No i patrzcie, został tylko jeden. I co? Nie może wyjść z tego żelaznego elektoratu dwudziestoparo, trzydziestoprocentowego. No trudno o lepszy dowód, że koncepcja była chybiona, bo wracam do swojego konika, bo problemem tak naprawdę nie jest, czy problemem decydującym nie jest spisek elit, który oczywiście istniał i jest typowy dla państwa postkolonialnego. Problemem najważniejszym jest demoralizacja, deprawacja mas. Bo to nie są Polacy, którzy leżeli w lodówce i po pół wieku zostali odmrożeni jak Hibernatus z filmu z Louis de Funèsem. I nic im nie trzeba tłumaczyć, nic ich nie trzeba wychowywać, bo oni są wszyscy patriotami, bo tak się elity prawicowe, patriotyczne przyzwyczaiły myśleć, że wszyscy Polacy to są patrioci. Nie, to są Polacy postkolonialni. To są Polacy, którzy wielką zagładę narodu polskiego, jakim była druga wojna światowa i lata po niej następująca, zwłaszcza wielką zagładę elit narodu polskiego, przetrwali gdzieś tam siedząc w lasach i wywodzą się z niepiśmiennego chłopstwa, które z tych lasów wyszło, które dostało w P R L u edukację, które dostało awans społeczny, które zostało przeflancowane ze wschodu na zachód, które zostało przeflancowane ze wsi do miasta, które zostało wymieszane, które zostało poddane takiej socjotechnice komunistycznej, wyrażającej się zasadą e, wspierać najgorszą szumowinę, neutralizować tych średniaków, niszczyć najwybitniejszych, prawda, żeby wszystko odwrócić do góry nogami, bo tak w P R L u hodowano nowego Polaka, socjalistycznego, sowieckiego Polaka. Hodowano pod okiem treserów z Kremla, rękami tutejszej kolaboranckiej elity nomenklaturowej. I nie udało się wyhodować tego, co zamierzano, ale w każdym razie coś wyhodowano zupełnie innego. Co? To sobie w książce wydanej dziesięć lat temu pozwoliłem nazwać mianem polactwa.
Niektórzy się obrazili, że jak można obrażać Polaków. Ja nie chciałem obrażać Polaków, chciałem nazwać pewien stan, w którym większość obywateli, a tam w książce różnymi danymi socjologicznymi staram się udowodnić, że to jest nieco ponad pięćdziesiąt procent, przynajmniej w momencie pisania tej książki tak można było ocenić. Te nieco ponad pięćdziesiąt procent nie można powiedzieć, że to są Polacy, tylko coś ciut mniej. Otóż nie byłem wtedy, tak jak dzisiaj, naczytany klasyczną publicystyką narodowej demokracji z wieku dziewiętnastego, bo gdybym był, to pewnie bym użył tych określeń, których oni używają. Endecy dziewiętnastowieczni y, używali takiego rozróżnienia na żywioł polski i naród polski. W ogóle na żywioł i naród. Żywioł to jest taka wspólnota kulturowa instynktowna, wyczerpująca się na poziomie pewnego instynktu. Mówią tym samym językiem, mają tak zwane kody kulturowe wspólne. I tak można powiedzieć, że to, co nazwałem polactwem, to jest właśnie taki żywioł polski. Mówią po polsku, czują się niby tam Polakami, wiedzą, że na Boże Narodzenie to się choinkę stawia, chociaż coraz częściej na to Boże Narodzenie mówią gwiazdka, wiedzą, że na Wielkanoc trzeba święconkę zrobić, że na Wszystkich Świętych, które też coraz częściej po P R L-owsku nazywają Dniem Zmarłych, trzeba na groby pójść przodków i świeczkę zapalić. I koniec. Dopiero jeżeli ten żywioł zacznie sobie uświadamiać to, że jest wspólnotą, że jest, że ma wspólne interesy narodowe, że ma wspólne obowiązki wobec swojego potomstwa, wobec wspólnoty, do której należy każdy z nas, to wtedy dopiero się stanie narodem. I dlatego y, sięgam w tej swojej najnowszej książce, a właściwie już od ponad roku używam tego w felietonach swoich na, na Interii, jako nadtytułu po tę identyfikację nowoczesnego endeka. Dlatego, że uważam, iż ta sytuacja, w której jesteśmy obecnie, jest niezwykle podobna do właśnie sytuacji czasów, kiedy narodziła się Liga Narodowa Polska, kiedy pojawił się w polskim życiu politycznym Roman Dmowski, Ludwik Popławski, Zbigniew Balicki, inni teoretycy narodowej demokracji, kiedy sformułowali oni pewien program mający wyprowadzić Polskę z wielkiego szoku, jakim był upadek powstania styczniowego. A ten szok nie był wywołany o ty-, do tyle faktem, że żeśmy przegrali kolejne powstanie, tylko przede wszystkim faktem, że przegraliśmy je dlatego, że osiemdziesiąt Procent ludności Królestwa Polskiego mówiącej po polsku, chodzącej do kościołów w obrządku katolickim, a więc wydawałoby się Polaków, w najmniejszym stopniu nie identyfikowała się z celami powstania. Oczywiście to dotyczyło głównie ludności chłopskiej, chociaż nie tylko, bo też duża część elit się nie identyfikowała z hasłem walki o wolną Polskę i nie uważała, że trzeba o nią walczyć, że jest ona komuś potrzebna. I kiedy gdzieś tam się pojawiał oddział powstańczy, to miejscowa ludność natychmiast leciała z donosem do kozaków. A potem jak kozacy powstańców wykończyli, to korzystała z okazji, żeby ich poobdzierać z obuwia, prawda? Jakichś tam innych dóbr, które przy sobie mieli, które się mogły w gospodarstwie przydać. I trzeba było zanalizować tę sytuację, zrozumieć, dlaczego tak się stało i udzielić odpowiedzi na pytanie, co zrobić, żeby